Zobaczcie, jak Bolko wygląda. Cały w liściach.
Patrzcie na Bolko. On jest najgrzeczniejszy. Bolko weź. I Wera weź. Okej, najpierw dosypię tutaj do tego mniejszego. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy Werusię i Bolusia na spacerze. Bolko jest śnieg. Idziemy zobaczyć, czy są jeszcze buraki w lesie, czy zostały zjedzone przez zwierzynę leśną. Pieski ciągną. Jeden chce być szybszy od drugiego. Przez to ciągnięcie już są zmęczone, a przeszliśmy bodaj kilometr. Dokładnie. Takie to właśnie polskie owczarki nizinne. Ciągną i ciągną. Bolkuś na smyczy. Werkę na chwileczkę puściliśmy, bo ona ma taki nadmiar energii, że musi gdzieś go spożytkować. A Werusia się słucha. Jest cały czas w zasięgu wzroku. Daleko nie pójdzie. Obawiam się, że jakbyśmy Bolusia też puścili, o, to poszłyby w długą. Tak mi się wydaje, bo nie mam pewności. Ale wolę nie ryzykować. Zobaczcie, buraki jak były, tak są. Lekko może poobgryzane, ale nie są zjedzone. No, lekko poobgryzane. Zobaczymy, jak w tym drugim miejscu będzie to wyglądać. Myślę, że tak samo, ale jak dojdziemy, to się okaże.
Zobaczcie, jak Bolko wygląda. Cały w liściach. <laughs> Wtapia się w otoczenie.
Werusia jest tylko brudna. Coś tam liści ma, ale niewiele. A patrzcie, jaki kontrast. Czarno, czarno-kapucinowe połączenie. I mamy kolejne miejsce z burakami. Tutaj tuż, też już poobgryzane. Jest trochę różnica pomiędzy tym, co było tydzień temu, a tym, co mamy teraz. No, powolutku sobie zwierzyna zjada. Bardzo fajnie.
I mamy kolejny dzień, pora obiadowa, także idziemy dać pieskom jeść. Pieski czekają. <laughs> Bolko trochę odwrócony od swojej miski. <laughs> Igiełka też trochę, nie bardzo, bo tu jest jej miska. Najbliżej jest Wera swojej miski. E, czekamy! Dziś dostają w innym miejscu, dlatego są trochę rozkojarzone. Nie daję im od drugiej strony, bo tam jest takie błoto, że nie będzie im się tam za wygodnie jadło. Zaraz zobaczymy, jak tutaj będzie z jedzeniem z tej strony. Patrzcie, patrzcie, zobaczcie. Patrzcie, ile zdążyła zjeść. Wiedziałam, że z tej strony może być problem z niesubordynacją. Zostawić! Igiełka weź. Wera, zostaw! Wera, odejdź! Patrzcie na Bolko. On jest najgrzeczniejszy. Bolko weź. I Wera weź. No, Wera już prawie wszystko zjadła. Powiem Wam, że trzy psy to jest naprawdę wyzwanie. Tak jak mówię, z drugiej strony jak im daję, z strony podwórka, to nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast z tej strony one, że tak powiem, nie wiedzą, <laughs> kiedy mogą wziąć. Jeden gdzieś tam się zbliży do miski, to już drugi też będzie jeść. A pony to są wiecznie nienażarte psy. <laughs> Wera wszystko zjadła. Igiełka dolizuje. A Boluś sobie na spokojnie je. Generalnie Boluś wytrzymał najdłużej. On zawsze czeka na komendę. Igiełka też czeka, ale jak widzi, że Werka je, no to ona nie może być druga, bo zawsze podchodzi pierwsza do jedzenia. No i tak to jest z tymi psami. Co jeszcze Wam powiem, że Boluś ze wczorajszego spaceru leśnego wrócił potwornie brudnym. Pół lasu przyniósł ze sobą. Mnóstwo liści, gałęzi. Mu się to wszystko do futra przy, e, przylepiło, można powiedzieć. Wczepiło. Czesałam go wczoraj, ja wiem, z pół godziny, ale to było takie przeczesanie. I tak naprawdę to by trzeba było go wykąpać. Zresztą wszystkie psy się nadają do kąpieli. Ale szurają tymi miskami. Wszystkie psy się nadają do kąpieli, natomiast mamy niezbyt ciekawe warunki na podwórku. Jest mokro. Padało chyba w nocy. Padało w nocy.
Coś tam się rozjaśnia. Ja się próbuję słoneczko się przebić przez chmury. O, Bolko podchodzi do miski od igiełki. Igiełka odeszła. Tak, teraz igiełka będzie chciała pewnie... O, no patrzcie, gdzie Werasika. No, nie mogę. No, ona się jak szczeniak jeszcze zachowuje. <laughs> Nie mogę. Igiełka też będzie się chciała załatwić, ale ona to zrobi w bardziej humanitarny sposób. <laughs> O, tak, pod karmnikiem. <laughs> Wera jeszcze miskę wylizuje. Boluś, tak jak powiedziałam, od igiełki. Zobaczymy, jak tutaj u niego w misce. A patrzcie, czyściutko. <laughs> Wszystko wylizał. Nawet suplementów nie widać. Miska od igiełki. Pusta. Daj, Bolusiek. Tak, weźmiemy miski. I miska od Werusi. Co teraz? Ło! <laughs> Werce się odbiło. Nie wiem, czy to słyszeliście. <laughs> Dobra, przejdziemy przez podwórko. Pokażę Wam, jakie tu jest błoto. Ogólnie to tu była ziemia dosypywana na jesień. A jak się ziemię dosypuje, to potem ona się jakoś nie umie związać z resztą podłoża. No i patrzcie, tutaj jest po prostu masakra. Wczoraj jeszcze tu był śnieg. Stąd też mamy błoto. Ale tu się nie da, nie da po prostu przejść. Kura jaka jest, nosi jajko. O. Patrzcie, jak lecą kury, bo myślą, że coś im niosę do jedzenia, a ja tylko trzymam miskę od psów. No, patrzcie, jakie to jest błoto. Tu była wszędzie dosypywana ziemia. I w tych miejscach jest błoto. Tak myślę, jakby tutaj wysypać trochę piasku, to tego błota by nie było, jak myślicie? Mi się tak wydaje, że jakby trochę wymieszać z piaskiem. A piasek mamy po układaniu kostki. Mamy piasek kwarcowy. Miski wyniesione, umyte. Idę pozbierać jajka. Mamy w pół do pierwszej. No ale tu jeszcze trwa produkcja.
Słyszycie, jak gdacze? A tu kura mnie tu skubie. Ej, zielona nóżka. Jest zielona nóżka. Tu mamy jajko. O, tu siedzi. Tutaj też siedzi. Tu siedzi rosa. A tu siedzi tęczanka. No ja ci nie przeszkadzam. Ja bym tylko chciała jajko. <laughs> Uchyliłam trochę kurom okienko, jak im się wietrzy. Okienko jest bardzo fajne, bo jest takie dymione. Ile mamy stopni? dziesięć w kurniku, jeśli dobrze widzę. No, dla kur idealnie. One mają pierze teraz zimowe. O, jak patrzy. <laughs> Dobra, na razie mamy dwa jajka. Także produkcja trwa. <laughs> Patrzcie, jak zaglądają. Tak, no bo ja im przecież w tych wiaderkach też noszę jedzenie. Woda, to jest akurat wiaderko na wodę. Ale mam bardzo podobne, praktycznie identyczne na pszenicę, ziarno. Ale one dzisiaj już dostały, no tak, ale chciałyby znowu. Nie na żartę. Ja zauważyłam taką tendencję, że jak kury dużo jedzą, to znoszą dużo jajek. Jak przestają jeść, nie ma apetytu, to wtedy tych jajek jest mniej. Ale teraz bardzo ładnie się niosą. Także jestem bardzo zadowolona. Uwielbiam patrzeć na kury. <laughs> One są takie fajne. No. Ale patrzcie, jakie to mają błoto. No, trzeba będzie im to wszystko wyrównać. Też nasypać piasku, aby to miało jakoś sensownie. Zobaczymy jeszcze do karmnika. O, w karmniku puściutko. Jakieś ziarno jeszcze jest, ale niewiele. Dobrze, dosypiemy. Ok, najpierw dosypię tutaj do tego mniejszego. Jeszcze coś jest. Nasypane. Ok, i teraz sypię do tego większego.
Jest to ta sama mieszanka. Ta sama mieszanka, którą daję kurom. Nie kupuję w sklepach mieszanek przeznaczonych dla ptaków, ponieważ te mieszanki się kompletnie nie opłacają. Lepiej kupić dwadzieścia albo dwadzieścia pięć kilo, to co jest przeznaczone dla kur. Skład jest dokładnie ten sam, można nawet powiedzieć, nawet chyba lepszy, a cenowo wychodzi znacznie korzystniej. Igiełka, ale ja ci nie mogę piłeczki rzucać, ty dopiero co zjadłaś. No. Nie można. Tak? <laughs> Patrzę. A może się uda. A może jeszcze mi kopnie. A może jednak tak delikatnie. O, tak możemy. Patrzcie. Statyczna zabawa. <laughs> Dobra, bo widzę, że na trawniku jest co nieco do pozbierania. Coś, co pieskom wychodzi z drugiej strony, <laughs> czyli od zada. <laughs> Tak? No Werusia, Werusia, no. Wiecie, co ona robi? No w tym miejscu miała miskę, prawda? No i tutaj jeszcze, jeszcze jakieś zapaszki zostały. Trzeba wylizać, tak? Nic się nie może zmarnować. My oczywiście tutaj już nic nie widzimy, ale ona, ona widzi, jej nosek widzi. Igiełka, co? Aha, oczywiście, no gdzie? Patrzcie, rzuciła mi piłkę. Ale zobaczcie, gdzie jest piłka, a gdzie jestem ja. Wiecie co, chyba musiałabym mieć ze trzy metry, żeby do tego sięgnąć. Dobra, bo coś tam słyszę, Bolko szczeka. Muszę go uspokoić.